Opowiadania dla superdziewczynek i superchłopaków, czyli z głową w chmurach. Odkurzacz. Część druga rozdziału. Ojej właśnie przechodził koło wlotu do rury odkurzacza, gdy poczuł niespodziewany uścisk. Coś go chwyciło za mały kuperek i próbowało wessać. Oż ty potworze! Krzyknął rozgorączkowany ojej. Puszczaj, puszczaj natychmiast! Przez chwilę wydawało mu się, że jest dzielnym, walecznym rycerzem, który próbuje uwolnić się ze smoczej paszczy, inaczej rury, która jest strasznie smocza i długa. Co teraz będzie? Zapiszczał cichutko, postanawiając zarazem, że nie czas wpadać w panikę. Jeśli mam się uratować, stwierdził nadzwyczaj odważnie, potrzebny jest plan. Mógłbym na przykład zaatakować potwora od tyłu i zmusić go do odwrotu. A nuż widelec się uda. Tak też uczynił. Resztkami sił ruszył z odsieczą, co wcale nie było łatwe. Każdemu byłoby ciężko z ogonem grubym jak trąba. W rezultacie na wpół żywy ojej wyrósł za odkurzaczem, chwycił napastnika za jego ogon, który nie wiadomo czemu znikał hen w ścianie i ile sił w mięśniach pociągnął. A, żeby ci się tak odechciało dokuczać! Odważnie wystękał. I żebyś poczuł, jak strasznie jest być pożeranym. Ech, ech! Zapierał się coraz mocniej, aż zrobił się prawie czerwony. W tym samym momencie koniec smoczego ogona wypadł ze ściany. To chyba była wtyczka. Odkurzacz zaczął się ściszać i ściszać, zupełnie jakby pokorniał. Uparta rura przyssana do strusiowego kuperka także przestała się prężyć i padła omdlała na dywan. Nastała cisza. Hurra! Zawołał ojej. Zwycięstwo! Sam pokonałem smoka! Po czym popatrzył ukradkiem na obolały kuperek. Och, zaraz. Co to? Zapytał z nietęgą miną. Na kuperku ojeja widoczny był łysy placek. Czy może raczej miejsce, w którym zabrakło piór. Wszystko wskazywało na to, że w czasie walki stracił najlepsze sztuki i teraz wyglądał jak lekko nieopierzony.
Ach, więc to tak! Zmarszczył złowrogo brwi, chwytając się skrzydełkami za boki. Zwykły rzezimieszek, oprawca! Oddawaj piórka, oddawaj pókim dobry, bo tak ci poplączę rurę, że będziesz jak wielki supeł. Co? Znowu udajesz, że mnie nie słyszysz? Zdenerwowany struś nie wytrzymał i chwycił bestię za pancerz. Wówczas zdarzyła się rzecz nadzwyczajna. Puknęło, brzdęknęło i na grzbiecie odkurzacza otworzyła się tajemnicza klapka. Ojej! Wytrzeszczył z przejęcia oczy ojej. W środku dzikiego smoka znajdował się worek z dziurą. Ojej zajrzał do środka, a potem wcisnął pazurki. Nie było to miłe zadanie i nazbyt rozsądne, bo trafiał na różne śmieci. Włochate koty, kawałek zapałki, okruszki, ogryzek, knot świeczki. Wliczał zniecierpliwiony, dopóki nie znalazł zguby. Są, są! Nagle zatańczył rozradowany. Moje wyrwane piórka! Po powrocie Adasia ojej nie szczędził mu opowieści. Ciekawe tylko dlaczego pozmieniał niektóre szczegóły. Według najnowszej wersji wszedł do dużego pokoju w poszukiwaniu nożyczek, kiedy za jego plecami wyrósł potężny potwór, który machał czymś na kształt trąby i ryczał, że albo struś złoży mu pokłon, albo zostanie pożarty. I to już nie były żarty. Naturalnie, co ojej podkreślał na każdym kroku, w ogóle się nie przestraszył. Poza tym pokonanie krwiożerczej bestii to dla niego prościzna. To też od razu wezwał potwora na rozstrzygającą walkę. Choć jak to zwykle bywa, walka nie była łatwa. Przechylając szale zwycięstwa to na jedną, to na drugą stronę. Bohaterski ojej został ugodzony paszczą potwora, przez co stracił parę piórek. Jednak to potwór poniósł najgorsze straty w postaci licznych podziobań. Koniec końców, w finalnym punkcie bitwy ojej tak mężnie pociągnął potwora za ogon, że ten bez dyskusji się poddał. Adaś z uwagą wysłuchał historii, obiecał, że piórka odrosną i przytaskał dobrze znanego sąsiada.
Ojej, trochę się zjeżył, ale udawał twardziela. Oto twój pokonany potwór, odkurzacz, czyli urządzenie na prąd, które ułatwia sprzątanie, powiedział Adaś, wcisnąwszy do gniazdka wtyczkę, co z racji zakończenia ostatniej przygody od razu uruchomiło silnik. Zobacz, ma na pokrywie specjalny przycisk, pozwalający go prawidłowo wyłączyć lub włączyć. Tu Adaś wyłączył ryczący odkurzacz i mówił dalej. Odkurzacz nikomu nie zrobi krzywdy. No, co najwyżej może ukradkiem wciągnąć coś więcej niż śmieci, jeśli się go nie pilnuje. To wszystko wyjaśnia, przerwał radośnie ojej i podsumował. A ja się dziwiłem, dlaczego nie uciekł, gdy mocno zmarszczyłem brwi. Po więcej opowiadań zapraszam do książki Opowiadania dla superdziewczynek i superchłopaków, czyli z głową w chmurach. Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.